Na cmentarzu żołnierzy radzieckich. Czerwonym płynem oblała go protestująca przeciw wojnie Ukrainka Iryna Zemliana. Krzysztof Ćwik, Gazeta Wyborcza, Wrocław. Instytut Pamięci Narodowej nakazał zburzenie pomnika Armii Radzieckiej pod Wrocławiem. Wojciech Grzędziński, freelancer. Ukraińscy ratownicy uwolnili spod gruzów mieszkania na 8. piętrze skrajnie wyczerpaną i wychłodzoną kobietę. Wojciech Grzędziński, freelancer. Żołnierze z ukraińskiego 24. Samodzielnego Batalionu Szturmowego Ajdar ostrzeliwują rosyjskie pozycje z amunicji odłamkowej w okolicach Bachmutu. Wojciech Grzędziński dla The Washington Post. Specjalista sądowy stoi nad zwłokami ekshumowanymi z jednego z 446 grobów w lesie w Iziumie. Zostały odkryte po wycofaniu się armii rosyjskiej z okupowanego miasta. Robert Kuszyński, OKO.press. Funkcjonariusze policji użyli siły wobec aktywisty Lotnej Brygady Opozycji w trakcie 150. miesięcznicy katastrofy smoleńskiej. Jakub Porzycki, Gazeta Wyborcza, Kraków. Policjanci ścigają osobę wbiegającą z tęczową flagą na Wzgórze Wawelskie podczas demonstracji w miesięcznicę pogrzebu Lecha i Marii Kaczyńskich.
Oto nominowani, proszę Państwa, do ogłoszenia laureatów w tej kategorii zapraszam redaktora naczelnego magazynu Pressa Andrzeja Skworza. Dobry wieczór.
Dobry wieczór Państwu. Bardzo Wam dziękujemy za te zdjęcia i za Waszą pracę. Ale ja przede wszystkim chciałem powiedzieć, że gratulujemy wszystkim nominowanym, bo znalezienie się w naszym konkursie wśród tego grona, wśród grona najlepszych fotoreporterek i najlepszych fotoreporterów w Polsce powinno być dla Was powodem do dumy i radości. A dla nas trochę do zazdrości, bo wszyscy lepsze lub gorsze aparaty mamy przy sobie. W ciągu ostatniego roku robiliśmy mnóstwo zdjęć, ale jakoś nikt z nas na tę scenę nie trafił. No, może poza tymi, którzy wręczają. Przejdźmy w związku z tym do ogłoszenia. Trzecią nagrodę w kategorii Current Events otrzymuje fotografia Jakuba Porzyckiego.
Z tego co wiem, pana Jakuba nie ma razem z nami, ale jest pani Karolina Porzycka, która w jego imieniu odbierze tę fotografię.
Zapraszamy troszkę bardziej na środek. To jest nasz fotoreporter Wojtek, między innymi za niemałe pieniądze także robi zdjęcia z tej gali. <laughs>
Tak, ja w imieniu brata chciałam serdecznie podziękować, pogratulować wszystkim nominowanym, pogratulować Kubie, jeśli to ogląda, i pogratulować sobie, że mam takiego brata jak Kuba. <laughs>
Piękna przemowa, dziękujemy. Gratulujemy serdecznie.
Drugą nagrodę w kategorii Current Events otrzymuje fotografia Adama Burakowskiego.
Zapraszamy serdecznie. Miejsce drugie. Prosimy frontem tutaj, pewnie. Na środek. Panie Adamie, dziękujemy serdecznie. Czas na miejsce pierwsze.
I czas na pierwsze miejsce. Nagrodę pierwszą w kategorii Current Events otrzymuje fotografia Wojciecha Grzędzińskiego.
Dobry wieczór, panie Wojtku, gratulujemy.
Ja bardzo dziękuję za docenienie pracy. Mam duży problem z przyjęciem gratulacji, bo mówimy o zdjęciach wojennych. Mówimy o tym, że tam na miejscu zginęło 40 parę osób, a ponad 80 zostało rannych i to jest codzienność ukraińska, dlatego cieszę się, że te zdjęcia będą dalej niosły przekaz tego, że ta wojna dalej trwa i dalej giną tam ludzie. Pomoc dla Ukrainy, pomoc Ukraińcom i to jest maraton, to nie jest sprint. Dziękuję.